Cześć, tu Skrejzolowany i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Lego Harry Potter lata pięć siedem. Właśnie mam lagi. Tudum tum. I minęły. Przeminęło z wiatrem. Tu, tu, tu. Czyżby to był? A nie, to nie ty. Sorry, nie chciałem to uciskać o ścianę. Myślałem, że jesteś Malfoy. Yes. Malfoy. Jak on miał? Draco Malfoy. Zabłysnąłem wiedzą. Po raz kolejny w tej serii. Tym, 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 tym. Pamiętacie tradycję z poprzedniego odcinka? No to jak nie, to pewnie sobie teraz przypomnę. A kurde. Rozbili moje marzenia i pragnienia. Chyba idziemy na lekcję magii. Chyba, że nam już wbi... A nie, nie, nie jestem pewien, szczerze mówiąc. Tum, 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 tum. Gdzie my podążamy? To jest, to, to jest kociołek Classic. Yy, tylko w H F C. Tak. Kociołek Classic. Taka starsza wersja kubełka Classic. O, tak. A, tak w ogóle to mnie jest trochę... Sie. Muszę coś zjadł. Zaraz to chyba naprawię. <laughs> Ale w każdym bądź razie wychodzimy na dziedziniec. Ciekawe, czy ja mogę korzystać już z tych pudeł. Kto tam stał? No to. Dalej, dalej. No bo nie wytrzymam. A, poziom jakiś będzie. Super. Wczytywanie i Filch z Umbridge na drabinie. Znaczy Filch na drabinie. Zwiastuje poziom. Zaprawdę powiadam wam, drodzy parafianie. Oczywiście na zdjęciu nie może zabraknąć też drzwi, młotka i dwóch tłumków, którzy, które podążają z lewa na prawo i skaczą sobie. Bum, czum, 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 czum. Ale ta drabina w ogóle, jak to jest możliwe, że ta drabina skacze? Ja rozumiem, że to jest Harry Potter, no ale bez przesady. Drabiny nie umieją skakać. Ogólna prawda. Jeśli ktoś wierzył, że umieją, właśnie obaliłem jego światopogląd. No ile się można wczytywać? Filch, stukaj szybciej tym młotkiem. Nie chcesz? Ja... Dobra. Niech stuka dalej. Ja się przyzwyczaiłem.
Nie wiem, ile tak wytrzymam, ale zobaczymy. Jeszcze dwie minuty i wybuchnę. Może się zmieszczą w czasie. No a zmieścili się. Leć, leć i odleć. Weasley. <laughs> Czacha dymi. Umbridge coś o tym wie. Tak. Się trochę przypaliło, co? Drzwi. Sirius. Voldemort. I kryształowa kulka? Hmm. Harry Potter i kryształowa kulka. Już jest pomysł na ósmą, znaczy, znaczy na ostatnią część. Znaczy na kolejną. Bo czy to by była ostatnia, to nie wiem. Ja mam jeszcze dużo pomysłów. A właśnie, kociołek. Tym, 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 tym. Tym, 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 tym. Fiu! Nie ma proszku. Fiu! Co ma kot do proszku? Powiem szczerze... A, na obrazku jest proszek. Hmm. Jezus Maria. Ha, najpierw szafkę, potem Rona. Giń! Dobra, nie bardzo jarzę, o co tu biega. Musisz sterować postacią z kluczem. A gdzie ja ci teraz klucz znajdę? Ach, niech to. To jakiś szywyr globusowy. Co, gramy w kręgle? Gdzie tam moja kulka do kręgli? Tududum, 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 tududum. Zegar z kukułką, raz.
<laughs> Prosty zarobek. Ale ja nadal nie kapię, co ja mam zrobić. O kurde. Dobre. Na haka już. Na co czekasz? No o co tutaj biega, no. Dobra. Znowu muszę kręcić. Zarabiając przy tym pieniądze. Poszedł dalej. Biesiadować. Jak tamte trzy na górze, o, patrzcie sobie. Co to kurde, jakiś labirynt jest? Okej. No dobra. To trochę dziwne. Ale nie będę narzekał. No i niby co dalej? Już chyba wiem co dalej. Znalazłem rozwiązanie. Nie to to. Proszę kwiu. I fiu bździuci w głowie. Turururu. Zdążą się teleportować, czy nie zdążą? W tle leżało serduszko. Gwardia Dumbledora? Wiemy, gdzie on jest. Tam. Tam? A oni go oni ją prowadzą do tego, do dużego tego. O, nie lubię tu być. No i kurde, bo to są te grzybmeny, no. Kurna. Co to w ogóle jest?
Kurde. Wiatraczek jakiś czy coś? Oj, cięcie. A, nie, nie. Myślałem, że coś się ścięło. Dobra, dostałem się. Jestem na górze. Co my tu mamy? A, jakaś roślinka piękna. Żartowałem. Coś się tak trochę rozwaliło chyba. Korzenie zapuściła. Tam znowu będzie jakiś grzyb kolejny. Wkurzające są te grzyby. No i kurde co, łyso ci? Łyso? Mam nadzieję, że tak. Dobra, co tutaj? Te Hermiona się przyda. Jej kocurek. Chociaż kurna. Tu się czai zło. A, zło. Polo Market, mój ulubiony. Dobra. To wszystko? Jeszcze czegoś brakuje. No bo chodź tu z tym swoim kiciusiem. Nie kopię! Ale czterdzieści tysięcy uzbieraliśmy, bardzo ładnie. Dobra, wszystko jest. Ale gdzie ten gościu zwany Graub? Chyba, no Graub. Czy grzybów boję, wrodzony lęk przed grzybem. Żryj gruz. A, zadziałało, widzę. <laughs> Dobra. Szkoda, że nie mogę go uratować, ale przynajmniej trochę kasy się zdobyło. Czekajcie, czekajcie. Cicho, cicho. To brzmi jak? Łupież! O tam grzyb. Chapaj dzidę. No kurde, no. Ciekawe, jakby to brzmiało. Grzyb mnie napadł. W ogóle ja, ja nie widzę, w czym problem tutaj, żeby nie można do tego gościa podejść. A ten sekator. Już widzę sekator w pogotowiu. Sobie nie można poradzić inaczej. Jeszcze, na, czekajcie, na drugą nóżkę. To wymaga skupienia. No i co? Kwiatek obcięty. Dobra, jeszcze ten. Już kurde, po tobie. Cutscenka. Kurde, śpi. <laughs> Gdzie jest Dumbledore? Pytam się. E. Ten centaur pomyślał, chapaj dzidę. Myślisz, że jesteś sprytna? Ty, a patrzcie jaki, jaki karate. King Bruce Lee karate mistrz. Ptaki można odstraszyć głośnymi dźwiękami. Znajdź sposób, by zbudować hałaśliwy przedmiot. Hmm, okej. Ale jakie ptaki? Bo zbudować to mogę, tylko ja nie wiem, o co w ogóle chodzi. Dobra, w każdym bądź razie. Totalna rozwałka. O, tu widzę już jakieś, jakiś postęp.
Sprzęt widzę znajduje się. Te talerze to co to jest? A tu kurde schowane. Pieniądze. <laughs> Łazik jakiś. A jeszcze tutaj roślinka jest. Coś jeszcze pominąłem. Dobra, wszystko jest. To jaki motor jest? Czy co? Kurde, co to ma być? Dobra. Motor. A te co mają do tego ptaki, ja się pytam. A, spoko. Już rozumiem, o co chodzi. Bo na motorze każdy jeździć może. O tak jak się mówi, jak to się mówi, jedziemy. Co? Przyczepiły się. Lecieć nie mogą. No tam trzeba będzie znowu sekator budować. Z tego co widzę. No zeskakuj z tego. Hmm. Hmm. Co my tu możemy zrobić? Hmm, hmm, hmm. Spróbujmy pojeździć motorem. Hmm. Dobry pomysł. Hmm, przyjechałem Hermionę. Weź się z drogi, suń. Blokujesz mi.
To co my w ogóle mamy robić? Do Umbridge się dostać, czy... Czy obudzić tego gościa? No, prawie prawdziwy czarodziej. No i mi motorower, kurde, zniszczyła. Ha, co? Zdziwiony? Na twoim miejscu też bym był. Wykręcamy. Kurde, Grand Drift Auto. Jedziemy, proszę. Kurde. Zarzuca. Zaraz będzie Tokyo Drift normalnie. Jeśli mi się pająki pamiętają pod nogami, to nic dziwnego, że dojechać nie mogę. Co ty nie powiesz? Czekaj, zaraz ci dyn, dyn, dyndznę. La kukara. Orzesz, kurna, zaraz wracam. Ja myślałem, że nie zauważę. Prawdziwy czarodziej. Chyba w tej serii jeszcze w ogóle go nie zdobyliśmy ani razu. Graub, chodź tutaj. Bez bulwersu, normalnie, chodź, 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 no bez jaj, no. Dobra. I dzyń, dzyń. Ja bym się odsunął chyba raczej. Graub, wyrwij chwasty. No, myślisz, że ich załatwisz? Chyba ci się pomyliło. <laughs> Różowa ninja. Mówiłem, że w końcu zawału dostanie. Tydyn, tydyn. O, ładnie je psy ładował.
Co teraz? Level completed. Bardzo ładnie. Tryb swobodnej gry odblokowany. Prawdziwy czarodziej w stu procentach. sto tysięcy zebrane. Właśnie coś tak sądziłem, że za tym graupem coś się czai. I miałem rację. Super. Może sobie coś kupimy. Ale pewien nie jestem. czterysta siedemdziesiąt. Końcóweczka. Ile klocków? siedem, osiem. I super. Kontynuujemy opowieść. Ale te chmurki są fajne. A to w ogóle kto? A, to jest ta Luna. Będzie lot na tych takich kościanych. Tych takich. Zapomniałem, jak one się nazywają. Jakieś coś tam. Hydroplany, aeroplany. Nie wiem. Dobra. Dobra, i w tym odcinku to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, cześć.